Jak się okazuje, niedaleko pada Bellingham od Bellinghama. Jobe Bellingham został piłkarzem Borussii Dortmund, także w swojej karierze zdaje się podążać krokami swojego brata Juda. Sunderland zarabia trzydzieści trzy plus pięć w bonusach milionów euro, dodatkowo piętnaście procent kwoty następnego transferu, także rekordowe pieniądze dla angl-, dla angielskiego klubu. A Dortmund, jasne, jestem przekonany, że nazwisko samo w sobie Anglika ma tutaj znaczenie i że mają dobre wspomnienia oczywiście z Jude'em i że liczą na choćby namiastkę tego samego w wykonaniu Jobe'a. Natomiast to nie jest tak, że Borussia Dortmund jest jakimś głupim klubem, to nie jest tak, że to jest klub, który nie wie, kogo ściąga. Wydaje mi się, że ta transakcja bardzo mocno jest reklamą dla Jobe'a Bellinghama, że to faktycznie jest piłkarz, z którym należy się poważnie liczyć. Ciekawy jestem tego, jak pójdzie mu w tej Bundeslidze i czy faktycznie się odnajdzie w Westfalii. Cóż, jako kibic Realu Madryt trzymam kciuki, że rozwinie się tam na tyle, że Real będzie chciał mieć dwóch Bellinghamów w swojej drużynie. Zobaczymy, co by z tego wyniknęło. Albo i nie zobaczymy. Tutaj jeszcze czasu trochę jest. Chwilowo życzę wszystkiego dobrego w Dortmundzie.